Witam Państwa. Dzisiaj mamy dwudziestego czwartego marca, wtorek. Tak się składa, że mamy dzisiaj Narodowy Dzień Pamięci Polaków ratujących Żydów pod okupacją niemiecką. Kilka dni temu we vlogu wyrażałem takie zainteresowanie, w jaki sposób O S I R będzie prowadził zajęcia sportowe online. Prowadzi. Zapraszam na stronę internetową O S I R u. Tam są zajęcia również dla posiadaczy karnetów. Jak już mówiłem wcześniej, i Mosiński Ośrodek Kultury, i Mosińska Biblioteka Publiczna, i Galeria Sztuki również prowadzą zajęcia czy wystawy w trybie internetowym. Podobnie szkoły prowadzą nauczanie w trybie e-nauczania. Minister przedłużył przerwę w zajęciach szkolnych do świąt Wielkiej Nocy. Natomiast ja już no, dwa tygodnie wcześniej, dziesiątego marca, na pierwszym spotkaniu z dyrektorami szkół, tuż po tym, kiedy się dowiedziałem, wtedy jeszcze nieoficjalnie, o pierwszym wystąpieniu koronawirusa na terenie gminy Mosina, już wtedy zakreśliłem dyrektorom, że to się nie skończy na dwóch tygodniach i to się nie skończy na święcie Wielkiej Nocy, tylko tak naprawdę musimy być przygotowani na e-nauczanie do końca roku szkolnego wraz z przygotowaniem e-oceny na końcu roku szkolnego. Co do kwestii e-oceny, to w tym momencie minister przedstawi właściwe, czy przedstawia, czy przedstawi właściwe rozporządzenia, które, które to minister będzie to regulował. Naszym zadaniem jest, aby uczniowie jak najmniej czasu stracili, czy jak najmniej wiedzy stracili tej, której nie nabyli w czasie od dziś, czy od minionego tygodnia do końca roku szkolnego. Na sesji ostatniej, czyli piątkowej, Rada Miejska zniosła opłatę za przejazd komunikacją. Ona przejdzie, wejdzie w życie po uprawomocnieniu. Tu jeszcze kilka dni musimy poczekać. Ogłosimy ten moment, kiedy ona wchodzi w życie. Wnioskowałem również o zniesienie opłaty parkingowej, no ale to nie zostało zniesione. Tak jak wiele razy dawałem temu dowód, przejaw, czy tak opisywałem na stronach internetowych, mimo koronawirusa trzeba żyć. I tak jak z wieloma chorobami, to dla nas to był ciężki czas, kiedy pierwszy raz jako, nie wiem, społeczność mieliśmy z nimi do czynienia. Tak mamy ten ciężki czas z koronawirusem. Z czasem się do niego przyzwyczaimy, no ale tak czy inaczej teraz też trzeba żyć. Mając to na względzie, został ogłoszony przetarg na remont ulicy Sowinieckiej. Przetarg po wielu, wielu latach utęsknień mieszkańców, zwłaszcza Za Barwą i Sowinek, Sowińca i tak dalej, miejscowości, że tak powiem, dalej położonych. Przetarg jest ogłoszony na remont. Wierzymy, że uda się go przeprowadzić do końca, że pojawią się firmy i według naszej takiej wstępnej oceny w, na, w pierwszej połowie przyszłego roku inwestycja powinna być, mam nadzieję, mam nadzieję, zakończona. Przypominam, że równolegle teraz toczy się inwestycja, czyli utwardzenie ulicy Brzechwy. I w tym momencie ulicę Brzechwy skończymy od strony ulicy Sowinieckiej, zanim ulica Sowiniecka zacznie być remontowana. Na końcu tego roku, czy na początku kolejnego roku po zrobieniu ulicy Sowinieckiej będziemy mieli w dużej mierze ten układ drogowy rozwiązany i mieszkańcy osiedla Za Barwą w lepszy sposób będą komunikowali się, że tak powiem, z resztą gminy. I dalej, i dalej w ramach właśnie tego, że trzeba żyć pomimo koronawirusa, Rada Miejska w Mosinie i Rada Powiatu w Poznaniu zagwarantowały środki na remont ulicy Leszczyńskiej. Jest to droga powiatowa i my tu funkcjonujemy razem z powiatem, także w tym momencie, w tym pierwszym etapie będzie zrobiony taki gruntowny remont od strony ulicy, czy od strony skrzyżowania ulica Wawrzyniaka Mostowa do ulicy Długiej Strzałowej. I tu nadmienię, że to się tak dobrze składa, że dokonujemy remontu ulicy Długiej i Strzałowej. Dokonujemy to z dofinansowaniem z Funduszu Dróg Samorządowych, gdzie otrzymujemy dofinansowanie rzędu pięćdziesiąt procent kosztów kwalifikowanych. Podobnie zresztą jak remont ulicy Brzechwy też jest dokonywany z dofinansowaniem Funduszu Dróg Samorządowych. Także w tym roku w zakresie takich istotnych dróg w ramach miasta te tematy będziemy mieli, że tak powiem, zamknięte. I dalej, właściwie to, to no, w ostatnich dniach otrzymaliśmy informację, że gmina Mosina uzyskała, czy uzyska dofinansowanie na remont szatni w szkole podstawowej numer dwa w Mosinie w ramach programu Szatnia na medal. Mamy szatnię na medal w jedynce i teraz robimy szatnię, czy będziemy robili szatnię na medal w dwójce. Dofinansowanie wynosi ponad siedemdziesiąt tysięcy złotych. I na końcu, i na końcu chciałbym jeszcze raz zwrócić się do wszystkich Państwa z takim apelem do włączenia się do zrzutki na rzecz szpitala przy ulicy Szwajcarskiej ku pamięci pani Barbary, mieszkanki naszej gminy, która no, jako pierwsza w Polsce zmarła na koronawirusa. Dorzućmy się chociaż po złotówce. Natomiast tak naprawdę to najważniejsze to jest takie bycie solidarnym z tymi, którzy no, cierpią po stracie żony i mamy.
Ale też w, w geście takiej solidarności wobec tych wszystkich, którzy chorują, czyli też między innymi męża tej pani oraz córki tej pani, i w geście solidarności z tymi wszystkimi pracownikami szpitala, którzy dzień w dzień niezmordowanie, właściwie dzień i w nocy, niezmordowanie troszczą się o naszych chorych, narażając się na ryzyko utraty zdrowia, nie daj Boże i życia. Im to poświęćmy i z pamięcią o nich złóżmy chociażby tą złotówkę na zrzutce kropka p l. Adres do zrzutki będzie poniżej w opisie. Z ostatniej chwili cały materiał był przygotowany po godzinie trzynastej. Po pewnym czasie premier Mateusz Morawiecki przekazał, przekazał zmiany w prawach czy w prawie, które ograniczają nasze funkcjonowanie i teraz chciałbym je Państwu przedstawić. Najważniejszym punktem jest zakaz przemieszczania się. Mogą się przemieszczać tylko osoby, dwie osoby naraz, nie mogą się przemieszczać osoby w większej, większej ilości generalnie rzecz biorąc, za wyjątkiem pracy, wolontariatu w walce z koronawirusem, uczestniczeniem w wydarzeniach religijnych oraz niezbędnych spraw życia codziennego. Już parę dni wcześniej mówiłem i też żeśmy odpowiedni taki plakat internetowy, jak powiem, przygotowali. I był to wzór mediolański. Zostaję w domu, czyli idę do pracy, wracam z pracy, yy, udaję się na zakupy raz, dwa razy w tygodniu i jeszcze jakieś bardzo ważne wydarzenie, poza tym zostaję w domu. I teraz tak naprawdę mamy to wprowadzone. I tutaj co ważne, yy, jest zakaz yy, przebywania na świeżym powietrzu, że tak powiem, w grupie więcej niż dwóch osób. Dalej. Środki transportu zbiorowego działają, ale jednorazowo może nimi jechać nie więcej niż tyle osób, ile wynosi liczba miejsc siedzących podzielona przez dwa. Czyli mamy autobusy, mamy busy, mogą być zajęte tylko co drugie siedzenie w tych autobusach, busach. Kierowca nie będzie mógł wpuścić żadnej nowej osoby. Absolutnie tego nie może zrobić. Dalej w wydarzeniach ko- kościelnych może brać udział jednocześnie nie więcej niż siedem osób, łącznie ze sprawującymi posługę, co oznacza, że ksiądz, wikary, ewentualnie, ewentualnie organista. Realnie rzecz biorąc, prawie wszyscy z nas będą przebywali w domach, msze święte, czy ich kalendarium są publikowane na stronach internetowych parafii. Ewentualnie w niektórych parafiach jest możliwość oglądania mszy świętej przez internet z danej parafii.
Dalej, zakaz zgromadzeń, imprez za wyjątkiem takich, w których uczestniczą wyłącznie członkowie rodzin oraz osoby pozostające w stałym pożyciu. Rozmawiałem dzisiaj z panem dyrektorem Markiem Dudkiem. Będziemy musieli jakby wycofać się z organizacji Dni Rzeczypospolitej Mosińskiej. Te dni odbyłyby się, czy miały się odbyć pod koniec maja, ale dzisiaj, czy od teraz musiałyby być trwać przygotowania. Nie możemy czynić przygotowań, bo mamy ograniczenia w poruszaniu się. W związku z tym no, będziemy musieli je odwołać. W tym roku się, się nie odbędą, żałuję bardzo, miał być bardzo bogaty program obchodów. Wierzymy, że w jakiejś mierze może przeniesiemy niektóre elementy na piętnastego sierpnia, którego będziemy, mam nadzieję, świętować. W mocy pozostają wszystkie dotychczasowe zakazy, czyli istotne ograniczenie działalności galerii handlowych oraz całkowity zakaz wszelkiej działalności gastronomicznej i rozrywkowej. I siódme, wciąż działa obowiązkowa czternastodniowa kwarantanna dla powracających z zagranicy. Wyłączone są jedynie osoby, które podróżują w związku ze służbą, jaką, jaką pełnią. To jest prawo, które wchodzi w życie z dniem dwudziestego piątego marca, ma obowiązywać do jedenastego kwietnia i mandat za nieprzestrzeganie tego prawa ma wynosić do pięciu tysięcy złotych. Tu jeszcze może tylko wrócę do punktu piątego, zakaz zgromadzeń, za wyjątkiem takich, w których uczestniczą wyłącznie członkowie rodziny, czyli jest dopuszczalne to, żeby rodziny się spotykały, choć przykład Włoch pokazuje, że tam się spotykają liczne rodziny, yy, odwiedzają się nawzajem yy, i niestety to jest jeden z powodów, dla których koronawirus w tych Włoszech tak się bardzo mocno rozwija. Także jest możliwość spotykania się rodzin, ale i tak, i tak ja apeluję o to, żebyśmy tak naprawdę i w tym wymiarze się samo ograniczyli, tak sami siebie. Ograniczmy te kontakty po to, żebyśmy za jakiś czas, za dwa miesiące, za trzy miesiące mogli się spotykać wszyscy razem, radośni i szczęśliwi, że tego koronawirusa żeśmy pokonali. Dziękuję bardzo.